To nagranie ma na celu zaprogramowanie w Twoim umyśle poczucia pewności siebie i spokoju. W tym celu wykorzystujemy pytania programujące. Nagrania możesz słuchać w dowolnym momencie, także podczas snu. Przygotuj sobie wygodne miejsce, w którym możesz bezpiecznie i bez przeszkód przejść w stan relaksu.
Czy to nie wspaniałe uczucie, gdy kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem w tym momencie? Jak bardzo uwalniająca jest świadomość, że szanuję i przyjmuję swoją przeszłość. Czy to nie cudowne, że jestem wdzięczna za wszystko, co mnie spotkało w życiu i wyciągam z tego lekcje? Jak oczyszczające jest, że jestem świadoma, iż wszystko wydarza się dla mojego najwyższego dobra i jest moim drogowskazem. Czy to nie uspokajające, że codziennie staję się lepszą wersją siebie i pozbywam oceniania ludzi i wydarzeń? Czy to nie wspaniałe uczucie, gdy kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem w tym momencie? Jak bardzo uwalniająca jest świadomość, że szanuję i przyjmuję swoją przeszłość. Czy to nie cudowne, że jestem wdzięczna za wszystko, co mnie spotkało w życiu i wyciągam z tego lekcje? Jak oczyszczające jest, że jestem świadoma, iż wszystko wydarza się dla mojego najwyższego dobra i jest moim drogowskazem. Czy to nie uspokajające, że codziennie staję się lepszą wersją siebie i pozbywam oceniania ludzi i wydarzeń? Czy to nie wspaniałe uczucie, gdy kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem w tym momencie? Jak bardzo uwalniająca jest świadomość, że szanuję i przyjmuję swoją przeszłość. Czy to nie cudowne, że jestem wdzięczna za wszystko, co mnie spotkało w życiu i wyciągam z tego lekcje? Jak oczyszczające jest, że jestem świadoma, iż wszystko wydarza się dla mojego Najwyższego dobra i jest moim drogowskazem? Czy to nie uspokajające, że codziennie staję się lepszą wersją siebie i pozbywam oceniania ludzi i wydarzeń? Czy to nie wspaniałe uczucie, gdy kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem w tym momencie? Jak bardzo uwalniająca jest świadomość, że szanuję i przyjmuję swoją przeszłość. To nie cudowne, że jestem wdzięczna za wszystko, co mnie spotkało w życiu i wyciągam z tego lekcje? Jak oczyszczające jest, że jestem świadoma, iż wszystko wydarza się dla mojego najwyższego dobra i jest moim drogowskazem. Czy to nie uspokajające, że codziennie staję się lepszą wersją siebie i pozbywam oceniania ludzi i wydarzeń? Czy to nie wspaniałe uczucie, gdy kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem w tym momencie? Jak bardzo uwalniająca jest świadomość, że szanuję i przyjmuję swoją przeszłość. To nie cudowne, że jestem wdzięczna za wszystko, co mnie spotkało w życiu i wyciągam z tego lekcje? Jak oczyszczające jest, że jestem świadoma, iż wszystko wydarza się dla mojego najwyższego dobra i jest moim drogowskazem. Czy to nie uspokajające, że codziennie staję się lepszą wersją siebie i pozbywam oceniania ludzi i wydarzeń? Czy to nie wspaniałe uczucie, gdy kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem w tym momencie? Jak bardzo uwalniająca jest świadomość, że szanuję i przyjmuję swoją przeszłość. To nie cudowne, że jestem wdzięczna za wszystko, co mnie spotkało w życiu i wyciągam z tego lekcje? Jak oczyszczające jest, że jestem świadoma, iż wszystko wydarza się dla mojego najwyższego dobra i jest moim drogowskazem. Czy to nie uspokajające, że codziennie staję się lepszą wersją siebie i pozbywam oceniania ludzi i wydarzeń?
Czy to nie wspaniałe uczucie, gdy kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem w tym momencie? Jak bardzo uwalniająca jest świadomość, że szanuję i przyjmuję swoją przeszłość. Czy to nie cudowne, że jestem wdzięczna za wszystko, co mnie spotkało w życiu i wyciągam z tego lekcje? Jak oczyszczające jest, że jestem świadoma, iż wszystko wydarza się dla mojego najwyższego dobra i jest moim drogowskazem. Czy to nie uspokajające, że codziennie staję się lepszą wersją siebie i pozbywam oceniania ludzi i wydarzeń? Czy to nie wspaniałe uczucie, gdy kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem w tym momencie? Jak bardzo uwalniająca jest świadomość, że szanuję i przyjmuję swoją przeszłość. Czy to nie cudowne, że jestem wdzięczna za wszystko, co mnie spotkało w życiu i wyciągam z tego lekcje? Jak oczyszczające jest, że jestem świadoma, iż wszystko wydarza się dla mojego najwyższego dobra i jest moim drogowskazem.